Tak, trzysta simoleonów, co tam, za hajs margaryny baluj. O nie, nie chce się wprowadzić, mówi, że kartony nie. Witajcie na kanale, ja jestem Sehio, a tu gdzieś była Shelby, ale się zmyła. Gdzie ona jest? A tutaj poszła. Chcę gadać o jajach. Ale jaja. Wydaje mi się, że to jest nastolatka, ale nie jestem pewna. Tak, to nastolatka, Renee Johnson. Z jakiegoś powodu Shelby chce z nią porozmawiać. Może, może chce ją pouczyć, aby nie rozmawiała z dorosłymi o jajach i pocałunkach? <gasps> Boże, Shelby, ona się uczy. Uczy się tego wspaniałego gestu, ale nie podoba jej się to. W ogóle z-, ze staruszką to powinna być dobra chemia, bo ona ogólnie leci na kobiety. No nie wiem, zapytaj, jaki jest twój znak zodiaku. A, i ile ma pieniędzy oczywiście, to jest nasze ulubione pytanie. To pytanie uskuteczniał też chyba Masław, chociaż nie jestem pewna, ale wydaje mi się, o właśnie, a propos kasy. Wydaje mi się, że też o to pytał. Jest byczkiem! Ma charakterek. O, tu jest, ile ma pieniędzy. No dawaj, pochwal się. Trzy simoleony. Hmm. To takie średnie chyba są. No, pięknie wyglądasz w tym stroju dla emerytów. <laughs> Usłyszała! Do twarzy ci w szarym. Okej, obgadują psa, świetnie. No dobrze, słuchajcie. Pod ostatnim filmem, oczywiście chodzi mi o film Shelbiowy. <laughs> Jezu, co ona napierdziela tutaj? Aż mi się gra zacina przez nią. E, więc tak, przy ostatnim filmie Shelbiowym e, były różnego typu komentarze. Niektóre komentarze mówiły o tym, żeby się nie zniechęcała i kontynuowała romans. Inne z kolei mówiły o tym, żeby po prostu dać sobie totalnie spokój i z racji tego, że lubimy patologię, proponuję, aby ta wielka stopa zamieszkała z nami i była naszym niewolnikiem. No bo tak jak pamiętacie, był taki moment, kiedy oni rozmawiali i ona mu zaproponowała więzienie, czy coś takiego, czy gadali o więzieniu po prostu i on się bardzo z tego powodu ucieszył. Temat więzienia mu się spodobał.
Zamknę cię w klatce, jak nie będziesz mnie słuchać.
Także wydaje mi się, że on po prostu jest y, niespełnionym więźniem Shelby.
<laughs> I co prawda miłości z tego nie będzie, ale za to, cóż, gdyby zarobił jakieś pieniądze. W Simsach dwójce nawet psy mogą iść do pracy i zarabiać pieniądze, więc dlaczego wielka stopa miałaby nie móc? Póki co wysłałam Shelby na wycieczkę, po prostu żeby sobie coś tam pozwiedzała. Zwłaszcza, że jeszcze ma naprawdę sporo czasu. Zobaczcie, jeszcze pięć dni wakacji zostało. Dobra, nie wiadomo co tu wybrać. Może uciekaj. O, i dzięki uciekaniu zdobyła punkt kondycji. Świetnie. Tutaj gdzieś, gdzie są te walizki takie, kurczę, gdzie to jest? Teraz muszę znaleźć. O, tutaj. Gdzieś było, że jesteś na wielu wycieczkach. O, tutaj jesteś na pięciu. A tutaj, że widziałeś wszystkie lokalizacje i dlatego właśnie postanowiłam ją wysłać. Tutaj jeszcze to Nature Trail zostało, także wyślemy ją już na ostatnią wycieczkę. Ona chyba jest całkiem okej nastroju. Tak, trzysta simoleonów, co tam, za hajs margaryny baluj. No yy, i co? Opróżnimy pęcherz, weźmiemy prysznic i wrócimy do wielkiej stopy w międzyczasie, bo może już nam się będzie lepiej ta gadka kleiła, nie wiem. Gdzie jest ta wielka stopa w ogóle? A tu na końcu jest. No tak, długotrwała relacja jest na minus jeden. Też się czasem zastanawiam, czy da się do wielkiej stopy zadzwonić, bo to by nam wiele ułatwiło. Dzięki temu moglibyśmy na przykład ignorować tą wielką stopę teraz, a dopiero po powrocie gdzieś tam zadzwonić do niego i tutaj by, wiecie, trochę urosło na tym dolnym pasku. Nie musielibyśmy się tak z nim wysilać, bo on jest ogólnie strasznie kapryśną stopą, że tak <laughs> powiem. Okej, znowu. Dobra, znowu ucieknij. Okej. Pszczoły są niezadowolone. No dobra, ale lepsze to niż być cały, całym urządlonym. Ble, ble, ble. Zaraz naliczymy kolejną opłatę. Powoli zaczyna martwić mnie ta opłata, bo zobaczcie, zostało nam tylko dwa siedemset. Dobra, czy jest tutaj wielka stopa? Nie ma. To źle, bo to oznacza, że będziemy musieli z tą wielką stopą gadać. Ale dobra, tu jest jakaś Tamara, to se pogadaj z Tamarą. O ja, ile sushi się zepsuło. Czajcie, jeszcze nigdy nie zdarzyło mi się, że zamówiłam sushi i ono się zepsuło. Zawsze zjadałam sushi. Było chyba tylko jedno, które wyrzuciłam, ale to dlatego, że było naprawdę niedobre, smakowało jak lizanie kutra rybackiego. Ale tak poza tym to mi się nie zdarza. Co tutaj jest? Ble, ble, ble. Uciekaj przed pszczołami, aha. Czyli najpierw sobie gadasz przez telefon, a później będziesz uciekać przed, przed pszczołami. Ma to sens. Hmm, nie wiem, co teraz. Dobra, niech, niech chyba się trochę ogarnie i pójdzie spać, bo nie ma sensu iść na parcelę publiczną, jak ona zaraz znowu będzie... Jezu, co tu się dzieje? Jak ona znowu będzie musiała...
Tak, świetnie. Iść spać. dwa tysiące dodane do rachunku. Zobaczcie w ogóle, ile tutaj tego jest. sześć siedemset musi zapłacić, a mamy dwa siedemset. A jeszcze w międzyczasie będzie zamawiała jedzenie, jakieś masaże może. No to już kompletnie odleci finansowo. Zresztą wydaje mi się, że nie da się na minusie mieć funduszy. To w sumie byłoby plusem, gdyby dało się na minusie. To byłyby długi po prostu i tyle. Ja mam na przykład w aplikacji banku napisane, że mój majątek wynosi minus ileś tam, <laughs> bo mam kredyt. <laughs> Świetnie. Ale my tu nie o kredytach, tylko o odpoczynku i relaksie. Zobaczcie na Shelby, jaka ona jest szczęśliwa. Myje swoje kolano, jedną rękę, po czym stwierdza, że jest zupełnie czysta. Wiem, że to trochę bez sensu, że ona teraz śpi, no ale zobaczcie, w jakim ona była stanie. Już była mega zmęczona. Poszlibyśmy do tej wielkiej stopy i zaraz by narzekała, że jej źle. Musimy najpierw ją doprowadzić do ładu, że tak powiem. Trochę zabawę jeszcze podciągnąć, chociaż zabawę to akurat może z wielką stopą się pobawić. Natomiast e, głód na pewno by trzeba było zamówić, tylko może nie sushi, może coś innego. Głód na pewno by trzeba było zamówić. Bla, bla, bla. Nie przeszkadzać. Mm, zamówmy coś dobrego do jedzenia. Tutaj mamy mnóstwo opcji tak naprawdę. Corn dogi, gnocchi, jakieś kurcze... Ku... O, nawet są te pulpeciki z Ikei. O, jakieś krokiety z łososiem. Hmm, wygląda dobrze. Niestety jest dosyć drogie. No ale czy Shelby to <laughs> obchodzi? Ona już myśli o jedzeniu. Czym droższe, tym smaczniejsze, to na pewno. Przynajmniej ona tak twierdzi. No, teraz taka wypoczęta, wiecie, na tą wielką stopę trzeba mieć cierpliwość, także to nie może być tak, że ona przychodzi tam zmęczona. Telewizję ogląda, Boże, taki mały telewizorek. Zresztą w tych pokojach hotelowych to często są takie totalnie oldschoolowe telewizory, to mnie zawsze tak śmieszy, że się można cofnąć po prostu. O, ładnie to wygląda, zobaczcie. Zresztą to nie wygląda jak łosoś, tylko jak jakaś taka, ja wiem, bułeczka z twarożkiem. A to jak jakieś takie pire może? No ale niby jest cytryna do tego łososia, no. Gdzieś tam to może przypomina. I zobaczcie, jaka ona jest teraz szczęśliwa. To jest ten moment, kiedy można iść do wielkiej stopy. W piżamie. No trudno. Shelby się nie przejmuje. Zresztą wydaje mi się, że mogę mieć jakiegoś moda, który to psuje, bo zazwyczaj jest tak, że jak oni wychodzą na zewnątrz, to się przebierają, co nie? A ona się nie przebiera. Wydaje mi się, że to może mieć coś wspólnego z jakimiś modami, ale może nie. Może to jest bug, a może jest to feature. Nigdy nie wiadomo. Za to stopa wie doskonale. Chowała się tutaj w jaskini. Myśli o nauce.
Chce się nauczyć czytać i pisać. <laughs> Na pewno o to chodzi. O, tańczy. Pamiętam, jak razem tańczyli. Też nie wiem, czy to się uda, żeby ona mu to proponowała. Może lepiej nie, za duże ryzyko. Może lepiej coś bezpieczniejszego. Zapytamy, czy ma pracę, chociaż no, odpowiedź jest raczej oczywista. Co go kręci? Co go odrzuca? Jakie ma zainteresowania? Nawet jest tutaj, ile ma pieniędzy, więc w sumie też możemy go podpytać. No jest bezrobotny. Kręci go kolońska woda. Ej, a może by się udało kupić dla Shelby kolońską wodę? <gasps> Odrzuca go, jak ktoś jest turbo taki, wiecie, pracowity, a ona też tak ma. Ona też nie lubi pracowitych. Czyli coś mają wspólnego. Kurde, teraz tak sobie pomyślałam, że jeżeli ta wielka stopa jest leniwa, to tak trochę średnio. Z tym... Co, co, co? Aha. Zapytała, czy ona mu się podoba i on stwierdził, że nie, bo jej dobrze idzie w pracy? Ale jej nie idzie jakoś super, chociaż no ma piąty poziom, to nie tak źle, to prawda, ale... No co? Gadaj, ile masz hajsu. O Boże. Dobra, przypomniało mi się, jakie to było upierdliwe, żeby z nim gadać, bo jemu się co chwilę coś nie podobało. Tu obgadują jakiegoś randoma. Nie wiem, czy jest sens to kontynuować, ale dobra, dajmy szansę, bo wiem, że wielu, wielu, wiele z was chciało kontynuacji tej, tej relacji, więc dajmy im szansę. Może po prostu wielka stopa się powoli otwiera, że tak powiem. No niby się zaprzyjaźnili, więc też nie jest tak zupełnie źle. Może by coś z tego było, gdyby tylko ten pasek dolny był jakoś kurczę wyższy, bo na minus jeden to... To i tak w ogóle cud, że można się zaprzyjaźnić mając minus jeden na dolnym pasku. To się wydaje też takie dziwne. To jest taki przyjaciel na pięć minut, bo ogólnie to go nie lubisz. Jeśli chodzi o zabawy, to zobaczcie, wielka stopa bardzo chętnie się bawi. I lubi... Ole, ale walnął! No nie dziwię się, że się wkurzyłaś, ale za to wielka stopa się ucieszyła. Lubi bić. O, w pierś też lubi bić. W ogóle Shelby musi się nauczyć tego gestu, ale jak na razie nie idzie jej to za dobrze. Najgorsze jest w sumie to, że jak jakiś sim nauczy się tego gestu i oni się zaczynają spotykać, wychodzi się na miasto, oni ze sobą gadają i tak dalej, to nagle się okazuje, że dosłownie połowa miasta zna ten gest. Albo jakiś taniec, albo jest przeziębiona. No to jest w sumie trochę upierdliwe. Ale z drugiej strony w sumie spoko, że to się tak rozprzestrzenia. Dobra, fajnie, fajnie. Biją się piłką. To już o nic go lepiej nie pytaj, bo on w rozmowę to nie za bardzo sobie radzi z rozmową. Tutaj mamy jeszcze tak, bitwę na balony z wodą. Mamy tu kolejną piłkę.
Mamy tu zabawę z poduszkami, bitwę na poduszki. To też może w sumie pomóc. Na dole jest na razie zero, więc jak na nich to i tak sukces. O, jeden, zobaczcie, wow! Ale powiem wam, że tak mnie kusi, żeby oni mieli dzieci. Nie pamiętam już, czy pobrałam tego moda na, na to romansowanie. Czy nie pobrałam? Zawsze mogę pobrać. Gdzieś tam zresztą już nawet dostawałam linki na to. Wydaje mi się, że pobierałam, ale nie jestem pewna, bo to było w sumie dawno. Dawno nie było żadnego filmu, co nie? Wiem. Z różnych przyczyn. Ale może lepiej skupić się na Shelby, która wali piłką, a tutaj nie myśleć o tych przyczynach konkretnych. Nie no, spoko, no, nawet im to jakoś idzie, słuchajcie. No, na razie dwa. Aż strach coś tu klikać, bo boję się, że zepsuję, wiecie jak to jest. Już próbować charm, wydaje mi się, że on to odrzuci, że to będzie zbyt szybko. Może o tej naturze pogadajcie? Nie wiem, czy on będzie w ogóle chętny na to. Wydaje mi się, że ta natura to tak średnio też do niego przemawia. A niby coś gada o tym. To może jednak, może jednak. O, zaczynają o pogodzie. Pogoda to jest zawsze dobry temat. Tak, podoba mu się temat pogody, to jest bardzo przystępny temat jak na wielką stopę. W ogóle oczy ma takie rozbiegane ten wielkostopiarz. Ciekawe, czy wielka stopa ma fetysz stóp. <laughs> Tak, słońce spoko, chmura spoko.
Deszcz pada, wiatr wieje.
Me serce za tobą szaleje. Deszcz pada, czas leci, zróbmy se razem dzieci.
Nie, <laughs> Shelby się nie spodobało. Ona nie lubi takiej koncepcji, ona inaczej woli spędzać noce. Wow, zobaczcie, jest już prośba wielkiej, o wielką stopę, w sensie Jezu, <laughs> o wielką stopę. <laughs> Kiedy w sklepie są tylko buty w dużym rozmiarze. Prośba o wielką stopę. E, dobra, wielka stopa już może się wprowadzić do nas. W sensie jest taka opcja, ale czy on się zgodzi? A weź spróbuj. To nam szko- O nie, nie chce się wprowadzić. Mówi, że kartony nie. Na studia by poszedł. Boże, wielka stopa na studiach. Tylko że on już jest dorosły, więc to już za późno niestety. W sensie w Simsach za późno oczywiście. W dorosłym życiu nie jest za późno, absolutnie. Jezu, on się zgadza! Obczajcie! Mamy wielką stopę! Jak to łatwo poszło! Ja myślałam, że oni się mega muszą tu postarać, że wiecie, najlepsi przyjaciele i tak dalej. A tu po prostu tak o. I on nawet tutaj... Co? Czas wracać do domu? On już do domu wraca? O nie, on wraca do margaryny. O nie, naprawdę on już dzisiaj wraca? W ogóle dodał jednego Simoleona. Się nie dziwię, czemu się wkurzył na to, że zapytaliśmy go o pieniądze, bo on po prostu żadnych nie posiada. Boże, Shelby, coś ty zrobiła, jeśli on pojedzie do domu, a tam jest margaryna.
Ona się tak wkurzy, ona i tak już jest wściekła. Po prostu obmyśla największą zemstę świata. <laughs> Martwisz się, no nie dziwię się. Też bym się martwiła na twoim miejscu, jest czym. Przynajmniej przez chwilę się martwiła, bo teraz to już sobie razem skaczą. No zobaczcie, Boże, jak małpki w cyrku. W ogóle może Margaryna powinna wykorzystać ten motyw i oboje zamknąć w więzieniu. W takim domowym areszcie. Ej, bez kitu, wyobrażam to sobie. Margaryna zbuduje na swojej parceli taki mały cyrk i będzie sprzedawała bilety na pokazy i będzie kazała Shelby i tej małpie tańczyć. A ludzie będą płacić bilety za to, żeby popatrzeć, jak Shelby z małpą tańczy. W sensie małpa z małpą. Wiecie, o co chodzi. Wspaniałe to będzie. Po prostu najlepsza zemsta świata. Ale być może nie jedyna. Może coś jeszcze przyjdzie mi do głowy, albo wam w komentarzach. Przyspieszmy czas. Da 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 da. No dobra, chyba już nie musimy tu tkwić. Wracamy do hotelu. Trzeba się przespać, a on w tym czasie, nie wiem, zwiedzi świat, zobaczy, co to basen, zobaczy, co to łóżko normalne. Może zje z tobą jakiegoś łososia z pire. To będzie w sumie ciekawe. Wielka stopa poznaje świat. Jakie ma wspomnienia Wielka Stopa? Jezu, on skończył studia! Czajcie to? Chociaż college, czy to jest, czy to są studia na pewno? Chyba tak, bo ta ikonka mówi o studiach. Boże, Wielka Stopa coś studiowała. Może biologię? Anatomię? <laughs> Możecie napisać w komentarzu, co mogłaby studiować Wielka Stopa. Ej, gdzie jest Wielka Stopa? Ej, nie ma Wielkiej Stopy tutaj. Może ona od razu pojechała do domu. Czekajcie, a jakby jeszcze raz pójść tutaj, to czy ona będzie? Wracam z powrotem na jej parcelę, żeby zobaczyć, czy tam będzie Wielka Stopa, czy już odjechała. Mam nadzieję, że też się nie zbagowała, że normalnie wróci tam do chaty. Ej, jest! Nie, to był Asher! A teraz jest Christopher Bigfoot. Czajcie, można mieć kilka wielkich stóp! Jeżeli chcecie wiedzieć, co będzie dalej, subskrybujcie ten kanał, a odcinek pojawi się niedługo.